Naj, na, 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 naj. Naj, na, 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 naj. Naj, na, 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 naj, naj, na, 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 naj. Kto wie, co przyszłość dla nas ma, bo jutro będzie co Bóg da. Na smutki jeszcze przyjdzie czas, po co się martwić na zaś? W głowę zachodzić za dnia, zbytnim myśleniem szarżować. Można osiwieć w jedną noc, ale niczego nie dokonać. Złym jest doradcą czarna noc, złym jest doradcą ciemny mrok. Nie martw się nocą niepotrzebnie, nim świt nastąpi, to noc zblednie. Naciąg na siebie ciepły koc, posłuchaj, o czym mruczy kot. Kot cicho szepcze pacierze, Bogu zanosi w ofierze. Więc przynieś wino i szklanice, wino ubarwi nasze lice. Pić go będziemy aż do dna, aż się rozjaśni nocka zła. Minie zła nocka jak mara, zobacz już pusta jest czara. Znikną omamy w oparach, to na frasunki dobra rada. Poranne mgły rozwieje wiatr, zobacz jak piękny jest świat. Promyczek puka w nasze okna, nadzieja wraca do łask. Rankiem powita nas świt, słoneczko puka do drzwi. Powróci uśmiech na twarz, jeszcze na wszystko masz czas. Naj, na, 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 naj. Naj, na, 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 naj. Naj, na, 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 naj, naj, na, na, naj, naj, naj.